Tego typu brak rzetelności stawia pod znakiem zapytania demokrację w Polsce. Nikt nigdzie nie zaprotestował. Szanowni Państwo, dzisiaj okazało się, że nad Polską latała jakaś rakieta. Podobno rosyjska. Latała, latała, zawróciła do domu. No i cóż, dowiedzieliśmy się z plotek, es em esów, z jakichś telewizji prywatnych, no, że zebrali się politycy i naradzali się, co robić. Miałem wiele telefonów od naszych sympatyków, zwolenników. Pytają, co tu się dzieje? Mówię, skąd mam wiedzieć? Skoro jedyna telewizja o dużym zasięgu, informacyjna, mająca możliwości sprawę przekazać wszystkim Polakom, została wyłączona. Została wyłączona przez pana pułkownika Sienkiewicza, bo jego szef nie doczekał się tam wiwatów i nie śpiewano mu sto lat. No rzeczywiście, powód do wielkiego gniewu. Apelowałem przez wiele lat, żeby pułkownika Sienkiewicza postawić przed Trybunałem Stanu za te brewerie, jakie wyprawiał wobec uczestników marszów niepodległości. Włos z głowy mu nie spadł. Z przecieków wiemy, że rozkaz spalenia słynnej budki pod ambasadą rosyjską to była jego robota. Do czego to podobne? Żeby szef służb dokonywał prowokacji przy ambasadzie mocarstwa niespecjalnie nam przyjaznego, które potrafi napadać na sąsiadów. W każdym normalnym kraju pan Sienkiewicz stanąłby nie tylko przed Trybunałem Stanu, ale prawdopodobnie wylądowałby w zwykłym kryminale. Bo albo był działał na rzecz Rosji i to była zdrada stanu, albo jest człowiekiem zupełnie nieodpowiedzialnym. Mało tego, ataki na uczestników marszów niepodległości zarządów Tuska i jego szajki odbywały się co roku. Dziwnym trafem, jak się zmieniła władza, Marsz Niepodległości jest najspokojniejszą i najliczniejszą imprezą masową w Polsce. Wiemy doskonale, że w dziejach Polski bezkarność żywiła zdradę. W naszej historii najwięksi zdrajcy mogli robić dalsze kariery. Prosty przykład z potopu. Kto nie czytał, kto nie oglądał. Bogusław Radziwiłł. No ktoś by pomyślał, taki zdrajca to powinien położyć łeb pod topór. Nic podobnego. Nic podobnego. Mało brakowało, a starałby się też o koronę króla Polski po potopie szwedzkim. Mało brakowało.
Skoro takie mieliśmy w historii przypadki, nikt nie został nigdy ukarany, to nie dziwmy się, że obóz zdrady narodowej czuje się jak pączek w maśle. Zaniechania spowodowały to, że dzisiaj dowiadujemy się, prawda, od znajomych, co tam lata nad Polską i co się z tym stało. Jak można pozbawić obywateli rzetelnej informacji w czasie, gdy obok trwa wojna? Pamiętają Państwo, gdy spadła rakieta kilka miesięcy temu, jaka była tej rewolucja? Tu już żądali prawie głowy premiera i wszystkich innych. Dzisiaj się okazuje, nic się nie stało. No, przyleciała, poleciała, o czym gadać. Telewizja informacyjna o dużym zasięgu, z oddziałami lokalnymi, która może natychmiast przekazać rzetelną informację i ma obowiązek to robić. Gdy jest wyłączona, no to mówimy jasno. Ktoś tu jest po prostu zwykłym zdrajcą, bo o głupocie tutaj trudno mówić. Jak można dopuścić do sytuacji, że telewizja informacyjna nie działa w czasie, gdy obok trwa wojna? A gdyby naprawdę coś tu spadło w złej intencji i celowo, to skąd byśmy się dowiedzieli? Znowu z wolnej Europy jak za komuny? Szanowni Państwo, nigdy nie miałem złudzeń co do tej ekipy. Nigdy nie miałem złudzeń, że są Państwa zainteresowane tym, żeby państwo polskie, no i wy wszyscy, żebyście wyżej nie podskoczyli niż wam pozwolę. Ile razy w historii, gdy Polska zaczynała stawać na nogach, zawsze coś się paskudnego przytrafiło. Albo wojna, albo obca interwencja, albo stan wojenny, albo sfałszowane wybory. To jest jakieś przekleństwo nad Polską. Dlatego apeluję, moi drodzy, dzisiaj nie ma innego organu władzy państwowej oprócz pana prezydenta, wybranego legalnie, który powinien stanąć w obronie ładu prawnego i bezpieczeństwa Rzeczypospolitej. Mieliśmy wiele zastrzeżeń do niektórych poczynań pana prezydenta. Ja też. Ale żarty się skończyły. Nikt oprócz pana prezydenta nie ma dzisiaj w Polsce takiej władzy, żeby zapobiec najgorszemu. No, dlaczego akurat niektóre osoby mogły stać się ministrami, prawda, tego rządu i zostać premierem? No to też jest wielka zagadka. Bo dzień wcześniej przed zaprzysiężeniem niektórych osób ich nazwiska zostały publicznie ujawnione jako nazwiska osób, które nie powinny pełnić funkcji państwowych. Czytaj, zagrażają bezpieczeństwu państwa. Dlaczego? Każdy niech ten temat sobie rozwinie. I widzą Państwo, co robią. Niespełna dwa tygodnie ich rządów, to mamy spektakularne wydarzenie. Usuwanie krzyża. Oczywiście trzeba się przypodobać skrajnym komuchom.
Mamy zapowiedzi podwyżek cen paliw, zusu, no od, ob, obiecali też podwyżki zarobków niektórym zawodom budżetówki. No ale obietnice, jak to obietnice, może się okazać, to będzie sprzedaż wiązana i będą odłożone na kiedyś. Ale wracając do meritum. Według mojej oceny Polska nigdy po drugiej wojnie światowej nie była tak zagrożona jak teraz. Nasze ambicje niepodległościowe mogą być pogrzebane. Wiemy dobrze, że do dzisiaj nie mamy zdolności samodzielnego odpierania ataku wrogów. Wiemy doskonale, że zupełnie bezkarnie w Warszawie przez ostatnie lata rezydowali politycy, agenci innych państw, nie robiący nic innego, jak podcinające, jak podcinanie drzew, tego zdrowego drzewa państwa polskiego. Tutaj działali agenci w charakterze dyplomatów. Zupełnie bezkarnie. Ja pytam, gdzie były służby? Dlaczego rozmaici publicyści, pseudonaukowcy, pseudodyplomaci, często z rodzin hitlerowskich, robili klecią, krecią robotę i tego nawet nie ukrywali? Wypisywali jasne instrukcje, jak obalić rząd. Bezkarnie. Mało tego, moi drodzy, o tym mało kto wie. Jak przychodzi do sporów, to mówimy, no to niech sądy rozsądzą. Bardzo słusznie. Ale mamy do czynienia z takim oto procederem, że ci sędziowie, których powołał pan prezydent Andrzej Duda, mogą być odesłani w stan spoczynku z pełnym uposażeniem, byle tylko dalej nie orzekali. Ci prawnicy, którzy aspirują, by wejść w stan sędziowski, otrzymują pisma z pogróżkami od swoich kolegów po fachu, na pismach z pieczątką, że broń Boże od prezydenta Dudy nominacji nie przyjmowali. Oznacza to, że wkrótce może być tak, że co do jednego sędziowie w Polsce to będą ci, co potrzeba. To będzie kasta zupełnie zamknięta i hermetyczna, więc apelowanie o to, żeby sądy rozsądziły jakieś spory polityczne, to jest naiwność. Ja pytam, ja pytam, dlaczego? Dlaczego ci prawnicy, ci prawnicy z wieloletnim doświadczeniem, którzy chcą zostać sędziami, a otrzymują listy z pogróżkami od kolegów po fachu, nie zgłaszają tego do prokuratury? Są groźby karalne. W państwie, w którym prawnicy wobec swoich kolegów adresują groźby karalne, jest państwem mafijnym. Tak nie może być. Moi drodzy, kończąc.
No nie, proszę mnie nie namawiać, już raz próbowałem. Sami Państwo wiedzą. Sami Państwo wiedzą. Tak zwane wtrącanie się do polityki, tak zwane wtrącanie się do polityki kosztuje niejednokrotnie osiem lat procesów, co ja przeżyłem. Człowiek, który zechce kandydować w wyborach na szczeblu lokalnym, nie z układu, jest prześladowany i był prześladowany. Proszę Państwa, co najważniejsze, dzisiaj najważniejszy jest opór społeczny zwykłych ludzi. Stąd apeluję do naszych przywódców politycznych, posłów Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiaj naród jest z wami i macie i przywilej, i obowiązek poprowadzić nas znowu do odbudowy demokratycznej, rosnącej w siłę Rzeczypospolitej. Wybieramy się jedenastego stycznia do Warszawy na manifestację. Zaraz będzie, zaraz Państwo się dowiedzą, jak będą rozwiązane sprawy transportowe. Transport będzie zapewniony i zorganizowany. Uważam, że manifestacja pod Sejmem Polaków zaniepokojonych tym, co się dzieje, jest najważniejszą rzeczą, jaką możemy zrobić po tamtych lipnych wyborach, no, przed przyszłymi, jeśli takie w ogóle będą. Bo może się okazać, że liderzy polityczni, że liderzy polityczni będą tracili immunitet i będą trafiać do więzienia. Do tego nie możemy dopuścić. Wszyscy musimy stanąć przy panu prezydencie, musi czuć nasze wsparcie i nie powinna mu ręka zadrżeć. Ręka zadrżeć we wprowadzeniu porządku w państwie. Panie prezydencie, panie prezydencie, Lublin apeluje, Lublin wzywa. Nie wahaj się. Losy Rzeczypospolitej są w pańskim ręku. My jesteśmy z panem. To już nie czas na kalkulacje polityczne, czy podpisać, czy nie podpisać taką czy inną ustawę. Trzeba ratować Rzeczpospolitą, bo za granicą jest wojna. Naród, naród, naród jest skłócany od dawna, a naród skłócony jest bezbronny. Cała nadzieja w panu prezydencie. Musimy przy nim stanąć i w tej intencji wybierzemy się do Warszawy jedenastego stycznia. Moi drodzy, żyjemy w czasach historycznych. Wszystko zależy od nas, czy nam się będzie chciało po prostu pojechać do Warszawy, Rozmawiać ze znajomymi, bo już nie musimy, mam nadzieję, nie będzie takiej konieczności chwytać za broń, no której zresztą nie mamy, że będziemy musieli szybko zabierać się za obronę ojczyzny. Na szczęście jest wojsko. Mam nadzieję, że generałowie nie okażą się dezerterami, jak ci dwaj przed wyborami. Więc wszystko w naszych rękach. To nie jest, to nie jest chwila grozy, moi drodzy, dzisiaj. To jest czas dumy. To jest czas dumy, bo wreszcie możemy pokazać, jakimi jesteśmy obywatelami, jakimi jesteśmy Polakami. I na pewno nie dopuścimy do tego, żeby nasze pokolenie okryło się taką hańbą, jak pokolenie czasów rozbiorowych. Niech żyje Polska!